Boży, który gładzi grzech świata.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jan Chrzciciel tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha, jak gołębicę zstępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Jordan, wylewany na głowy i życiorysy mieszkańców Izraela poprzez posługę Jana Chrzciciela, jak to słyszeliśmy, był rzeką ludzkiego zła. Sama w sobie przecież nawadniała i oczyszczała z brudu zewnętrznego. Rzeką, która uświadomiła człowiekowi, że jest w nim tak wiele do obmycia. Ale tamta woda nie usuwała zła, nie obmywała z win. Była płynącym, płynącym, obrazowo opisując, płynącym wezwaniem do nawrócenia, które głosił Jan Chrzciciel. Jordan, Janowy chrzest pozwala przemyć oczy, nasze również. Przemyć oczy na tyle, by rozpoznać tego, w którym jest nasze ocalenie, nasze zbawcze obmycie, Jezusa z Nazaretu w Galilei.
To i również niejako epifania, objawienie, pokazanie, że to jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie, w Duchu Świętym. Szczególna niedziela dla nas wszystkich. Niedziela Chrztu Pańskiego, która uświadamia nam i każe pobiec myślami do dnia, jeżeli pamiętamy, naszego chrztu. Żeby zobaczyć, że wtedy niejako stajemy się Kościołem, wspólnotą, a Jezus Chrystus jest naszym Zbawicielem, Odkupicielem, który z miłości przychodzi do nas. Syn umiłowany Boga zostaje posłany po to, by zbawić i odkupić każdego z nas. Biegniemy myślami do dnia naszego chrztu, gdzie otrzymujemy niejako dowód, nawet więcej, paszport chrześcijanina i tego, który należy do tej naszej wielkiej, nie tylko miejscowej, ale na całym świecie wspólnoty Kościoła. Ale i również chrzest jest wizą. I to nie miesięczną czy sześcio. Nie wizą, wizą na czas określony do pracy czy wizą turystyczną. Jest wizą do nieba, jeżeli tylko pragniemy i zechcemy przyjąć to odkupienie i zbawienie. Wizą bezterminową, na wieki. Nieskończone, czego sobie nie możemy wyobrazić. Pobiegnijmy dzisiaj myślą też, dziękując tak bardzo rodzicom i rodzicom chrzestnym za to, że doprowadzili do momentu naszego chrztu. Bardzo często przy chrzcie powtarzam, jaka wiara rodziców, rodziców chrzestnych, taka nasza wiara, którą później możemy rozwijać, bo jako małe dzieci, jak w większości znacznej byliśmy chrzczeni, po prostu tego dnia naturalnie nie pamiętamy. Nie mamy nawet świadomości, ale łaska, wiara jest przekazywana. Dziękujmy właśnie rodzicom i rodzicom chrzestnym. Zofio i Bernardzie, cieszcie się radością oglądanego oblicza, oglądania Bożego oblicza za wiarę i za chrzest, który mam dzięki wam.
Ojcze chrzestny Ignacy, niech Pan przyjmie Cię do radości za to, co przekazywałeś mi w swoim życiu. Matko chrzestna Janino, czyli ciociu Janciu, jak do niej mówię, bądź szczęśliwa, żyj jak najdłużej. Wyrażajmy wdzięczność za tak ważny moment naszego życia. To sobie dzisiaj uświadommy. I więcej, dziękując Bogu, możemy i mamy prawo, i to wcale nie jest pychą, być dumni, że jestem chrześcijaninem, katolikiem, że mam wiarę, ufność, miłość, miłosierdzie. Bóg Ojciec w Jezusie Chrystusie i w Duchu Świętym jest dla mnie sensem wszystkim mojego życia. Amen.